Hej, moi drodzy, mamy godzinę za 10 piątą, a ja jadę do pracy. Trochę spóźniona, ale myślę, że zdążę, daleko nie mam. No więc tak, dzisiaj będzie mój dzień jak co dzień, co dzień, od poniedziałku do piątku. Czasem w sobotę, ale to rzadko, rzadko. Powiem wam, że dzień. Pora dnia o tej porze jest bardzo spokojna, praktycznie nie ma ludzi. Na światłach się nie stoi, po prostu się przejeżdża i się jedzie. Więc odezwę się do was później. Bye, buziaczki, bo muszę się skupić na drodze. Okej, mamy godzinę za 10 ósma. Ja właśnie skończyłam moje pierwsze 3 godzinki. I lecę dalej. Wróciłam, idę zobaczyć, co mój mały kasztan robi. Dzień dobry. Dzień dobry, pani. O Jezu, Jezu, zobacz. O tak, jestem słodziutka. Przyszła, co ty tu masz? Co ty zeżarłaś? Zobaczcie, mały kot amor wszystko zje. Wszystko ma słoneczka, termoforek, tak. O Jezu, jaka jestem słodka. A na dworze tak zimno, to by tak dobrze. Słodziaczek. Dobra, teraz mam godzinkę przerwy. Robię sobie coś do jedzenia ciepłego. Na szybko. Jem i uciekam dalej. W ogóle muszę wam się pochwalić. Kupiłam wczoraj dwie zdrapki i niestety mój mąż nic nie wygrał, a ja, zobaczcie, mam wygraną. A będę miała hajsu, 1 euro aż. A więc fajne chociaż to, że wygrałam. Bym tego nie wyrzuciła teraz. Muszę sobie odłożyć. Nie widać mnie w ogóle. To nic, ja robię sobie śniadanko i widzimy się później. Ogólnie to zrobię sobie płatki, już mam, z gruszeczką, śliweczką i banankiem i to wszystko zaleję tym jogurtem greckim z miodem. Powiem wam, że będzie pyszne. To jest moje śniadanie na szybko. W sumie prawie codziennie takie śniadanie jem. Znaczy śniadanie. Raz jem śniadanie, raz nie jem. A wy jak tam? Jecie śniadania czy nie jecie? Mi zależy, jak się zachce, ile mam czasu. To jak dzisiaj nie mam za dużo czasu, I muszę szybko, szybko, szybko wszystko robić. Także tak. Pogoda nie za ciekawa, jest taka mgła, że nic nie widać. Rano jak jechałam, jeszcze było w miarę, a teraz jak się zrobiło widno, to jest po prostu masakra. Widoczność ograniczona do minimum. Śliweczki bardzo dobre. Nie wiem, czy nie za dużo tego tu wpakuję, no ale tak. Pogadam sobie do Was tak trochę. No, miałam gadać, a nic nie gadam. Czas sobie leci. Także tak. Ui. Pyszne. Moje śniadanku. Idę zajadać i uciekam. W ogóle rozmazałam się. O nie, jak ja tutaj wyglądam. Jakbyście się zastanawiali, czemu tak zyzuję, to nie wiem, czemu tak wygląda, że patrzę w bok. Chyba, że to będzie na środku. Okej. Paznokcia już zgubiłam, środkowego i tego, także lipa. Nawet nie wytrzymało 2 dni. Jak Wam się podobał mój ostatni vlog? Mam nadzieję, że był spoko. Teraz postaram się częściej. Dobra, idę jeść, nie gadam już. Okej, wróciłam do domu. Byłam już z Tusiaczkiem na spacerku, <laughs> zdążyłam. Nie miałam ochoty chodzić za bardzo, bo deszcz pada. Ona nie jest z tych deszczowych, lubi jak słoneczko świeci, więc szybko 35 minut zleciało. Jestem z powrotem w domu. Znowu mam jakieś ponad godzinę, jakieś półtorej. Muszę sobie zrobić obiadek. Jeszcze 5 godzin zostało. I jutro już w piątek. Znaczy jest czwartek.
I tak, i weekend się zaczyna, zleci kolejny i znowu cały tydzień. Dzisiaj akurat mam taki intensywny czwartek, bo mam dodatkową pracę. Także ciągle o tej pracy gadam, ale chcę Wam pokazać taki mój dzień, jak wygląda. O, przyszła, przyszła pancia, chodź cię pokaż. No chodź, chodź ci coś pokażę. Chodź. No nie chcę, ona nie chce na ręce. Nie lubi. Musi mieć ochotę, żeby być na rączkach. No. Ale to będzie nudne. Ale kto będzie chciał, to będzie oglądał. Widzimy się za chwilę. Pokaż się. Chodź tutaj. Co myślisz? Myślisz, co spsocić, nie? Zaniemogła. Zaniemogłaś? No zrób coś śmiesznego. Tańczyłaś przed chwilą. No nic. Nieśmiała jest. Wstydzi się. Hej, jak widzicie, dzisiaj spacer pod parasolem, niestety pada, leje. Z Tosią szybki spacer. Uciekamy do domu, biedna biegnie. Staram się ją trzymać pod parasolką, ale ucieka niestety, bo spodniej boi się jeszcze. No nic, uciekamy. Przyszło mi zamówienie z AliExpress i zobaczcie, co zamówiłam. Te słynne naklejki do lampy. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie. Tu są kolejne. Tu mam jeszcze takie bez opakowania i takie, do tego dwa pilniczki. Te ogólnie chyba są w postaci Frencha. Zaraz Wam pokażę, jak mi się uda jedną ręką. Czekajcie. No, nie zobaczycie nic, bo są czarne. A to dziwne, że te są tak odpakowane. Niby też są do lampy, a te są tak zapakowane. Przetestujemy, zobaczymy, a te? Te też są w czarnej tej. O, to chyba będą lepsze. Te to wydaje mi się, że jakieś będą podrobione. No ale zobaczymy. Może też stwardnieją pod lampą. Jeszcze sobie zamówiłam takie, też myślałam, że to są te naklejki, a to przyszły mi takie sztuczne paznokcie French. A i do tego naklejki. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I moje piękne dwa case'y nowe na telefon z myszką Miki, bo jestem fanką Disneya, i z Alicją w Krainie Czarów. Obydwa piękne.
Chyba sobie założę, tylko nie wiem który. Ale chyba Alicję poleci teraz. I do tego jest jeszcze takie coś. Także to moje zakupy z Ali. Pokaż, jak zmokłaś. Pokaż, jak zmokłaś. O Jezu, Jezu. Tam jak coś, to jej groszki leżą. Tak zmokła, tak pada dzisiaj, tak. Ojejku, jejku. Pogoda, nie pogoda. Nie można pospacerować spokojnie. Tak. O Jezu. Obrażona jest, bo wzięłam na deszcz. Nie chce się bawić ani nic, tylko przychodzi. Tak? Obrażona jesteś, Tosia? <laughs> Mokra łepetynka. Mokry łepek, tak. Mokra jestem taka. No. Przyszła mi paczka. Jestem ciekawa, co tam jest. Ej, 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 Tosia, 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 nie wolno. Zaczyna się. Zobacz, zobacz, co ja tu mam. Zobacz. Dla ciebie. Kurteczka dla Tosiaczka. Masz. Ja. To będzie AliExpress na święta. Co my tu dalej mamy? Co dalej mamy, Tosia? Zobaczymy. Och, ciężko otwierać. Dalej mamy, co to jest? A, przyrządy na kleszcze. <laughs> Proszę, Tosia, to 18+. Przyrządy na kleszcze. To takie malutkie są, bo złapała parę. <laughs> Tosia, nie wolno skakać. <laughs> To jest nic boi. Tak, amory ją dopadły teraz akurat. Proszę puścić starą. Puść starą. Tutaj. O, smycz! Świecąca w ciemności, tak. Też dla Tosi. <laughs> Przestań. Tosia, nie wolno, tak? Taka smyczka. O, zobacz, masz, masz smyczkę. Zobacz. Taką ci kupiłam.
Co tu dalej? O, tutaj kolejne. Wiecie, teraz jest ciemno. Żeby ją było widać, to na... Tosia! <laughs> Na smyczy tutaj przyczepiam, żeby było światełko takie. Już. Kolejną rzecz. Butki na zimę dla pieska. Zobaczmy, czy będzie chodzić w ogóle w tym. Tak, dla ciebie. Masz buta. Ała, nie gryź, ty. Bo ci buty założę. Będziesz w butach chodzić. To są buty dla ciebie. Okej, dalej. To już było. Tutaj. O, jakie słodkie. Kolejną rzecz na zimę. <laughs> Tylko się zgubiłam, ale cieszę się, że chodzi w takich rzeczach. To mam przyjemność kupywać coś takiego. Dzisiaj wieczorem jej założę, jak pójdziemy na spacer. Tosia, masz, zobacz, zobacz, co ci kupiłam. Podoba ci się? Podoba ci się, czy nie? U, ile paczek przyszło. Kolejna rzecz na zimę. <laughs> Tosia! Kubraczki. No, skacze po mnie. Wiecie, hormony buzują. Takie coś. Zobacz, co ci stara kupiła na zimę. Ała, nie gryź! Zobacz, ale to chyba za duże będzie. Za duże, zawieziemy Zuzi to. Zuzi zawieziemy, bo to za duże na Tosiaczka będzie. Chociaż może. No weź sobie foliówkę. Takie i pieski. No mówią, na święta ją wystroję. Jednak niestety na święta nie pojedziemy do Polski. Muszę zostać w pracy. Tutaj. Tu będzie smycz. Tak. Na pewno. A nie. Do rzucania frisbee. Masz. Masz, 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 Tosia. Ej, ej, ej. Widzicie, jak szaleje? Nie da mi otworzyć. Masz. Masz. Masz, zjedz to. Otworzę ci, czekaj. Zobacz. Ej, ej, masz. Masz. Łap. Szybko. Szybko. To. Nie foliówkę. Jest. Chwila spokoju. I ostatnia paczka. To będzie bluza.
Ale słodka. Tylko też pewnie za dużo będzie na nią. Myszkę Miki, jak żeby inaczej założyć ci? Chodź, ci założę. Otóż to. <laughs> Tak będę wyglądać mniej więcej. Chodź, ubierzemy. Ubierzemy, pokażemy, jaka jesteś słodka, no. Pokażemy, jaka jesteś słodziutka. Przyszłaś, to teraz się męcz ze starą. O, pięknie. Zobaczcie, jaka jestem ładna. Pięknie, idź. Idź, idź i rozrabiaj. I to wszystko. Bałagan pode mną, nade mną wszędzie. Ja uciekam. Bye. A co to się nagrywa samo? Jak wstanę? Chodź, pokaż się. Pokaż się, jaka jesteś piękna. Pokaż się. O Jezu, Jezu. Nagrałam dla Was coś tam z paru dni. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Taki krótki vlog też będzie. I widzimy się w następnym. Tak? Tak, Tosiaczku? Czy nie? Ale żeśmy zmokły, tak lało, zaczęło padać. No ale nic. Damy radę. Teraz jest taka smutna. Nie pobiegała, tak? Nie pobiegała Tosia. Pokaż się. O Jezu, jaka jestem smutna. Nie pobiegałam. Nie pobiegałam za bardzo na dworze. Siup, siup, siup. O, dupka zmokła, tak. Zmoknięta taka, o matko. O Jezu. No, biedna dzidzia zmokła. Pobawimy się w domu zaraz, tak? Pożyczamy piłeczkę, tak. Dobra, idę się pobawić z moją dzidzią kochaną, tak? Pobawimy się i coś tam może jeszcze do Was powiem. A jak nie, to bye!